Добрый день.
Dzień dobry.
Меня зовут Черный Сергей.
Nazywam się Siergiej Czarny.
Я являюсь почетным профессором Львовского университета Ставропигиона.
Jestem honorowym profesorem Lwowskiego Uniwersytetu Stauropigijskiego.
Изучаю старославянские методы
Zajmuję się starosłowiańskimi metodami wspierania ciała i, co najważniejsze, równowagą ciała z przestrzenią wewnętrzną i zewnętrzną.
помощи телу и, самое главное, равновесие тела с внутренним и внешним пространством. Являюсь разработчиком некоторых суплементов.
Jestem twórcą niektórych suplementów.
Наше движение,
Nasza działalność opiera się na tym, co naturalne.
оно основано на натуральном, поэтому
I właśnie na tej podstawie, jakby to powiedzieć, zrodziło się wyjątkowe dzieło, jakim jest Naturalna Odnowa.
появилось такое вот, скажем так, прекрасное творение, как Naturalna Odnowa. Я вас приглашаю туда.
Zapraszam Was do nas.
Само название говорит за себя.
Sama nazwa mówi za siebie.
Там наши
W naszych mediach społecznościowych odbywają się interesujące spotkania oraz dyskusje i wywiady.
интересные встречи, беседы, интервью. Те вещи, которые вы там услышите,
To, co tam usłyszycie, być może od dawna było już w Was obecne, a teraz ma szansę pomóc Wam odnaleźć siebie.
может быть, они уже внутри вас были, но обязательно помогут найти себя. В этом мире самое важное — найти себя.
W tym świecie najważniejsze to odnaleźć siebie.
Благодарю вас и приглашаю.
Dziękuję i zapraszam.